Spośród zgłoszonych prac wybraliśmy szóstkę uczestników do konkursu Morze mnie kręci. To są uczestnicy, którzy mają zrealizować krótką reklamę promującą gospodarkę morską i miasto Gdynię. Uczestnicy warsztatów przechodzą wszystkie etapy powstawania takiego pomysłu aż do wersji finalnej, którą jest moodboard, czyli rozrysowana historia w formie takiego komiksu, na podstawie którego już bardzo precyzyjnie można przystąpić do realizacji filmu.
Warsztaty wyglądają w ten sposób, że kandydaci składają pomysły. My wybieramy spośród nadesłanych pomysłów te, które wydają nam się najbardziej interesujące. Następnie spotykamy się, i to jest właśnie ten etap, spotykamy się, pomysły są często bardzo mocno przerabiane, a nawet czasami zmieniane. Warsztaty na miejscu tu w Gdyni trwają 3 dni. Jest to intensywne od rana do wieczora, naprawdę <laughs> intensywne, dokładne omawianie wszystkich projektów i zmiany na bieżąco. Wszyscy biorą w tym udział, uczestnicy słyszą, co robią koleżanki, koledzy. I z tego finalnie powstają jeszcze rysunki, bo to jest dokładnie rozrysowane.
Myślę, że zdecydowanie warto wziąć udział w warsztatach. My jesteśmy tutaj po raz drugi, więc też to o czymś świadczy, że byliśmy na jednej edycji z kolegą, bo tworzymy taką dwuosobową grupę i postanowiliśmy zgłosić się po raz kolejny, bo też chcemy sprawdzić trochę, co się u nas zmieniło, co lepiej potrafimy realizacyjnie, inaczej też czego się gdzieś tam sami nauczyliśmy w ciągu tych 2 lat. A same warsztaty ciekawie jest porównać, bo też mamy wrażenie, że się rozwinęły. 2 lata temu byliśmy jeszcze na warsztatach dwudniowych, teraz trwają 3 dni i wydaje się, że mogłyby trwać jeszcze dłużej, bo mnóstwo tego czasu schodzi na omawianie pomysłów, porównywanie ich, rozbudowywanie. Więc na pewno można się nauczyć takiej mocnej pracy nad pomysłem, słuchania, zderzania opinii z opiniami innych i tak naprawdę i nasz pomysł, i pomysły pozostałych uczestników ulegają potężnej zmianie w stosunku do tego, z czym tutaj przyjechaliśmy.